Z mamą. Co prawda na jednodniową tylko, ale przyjechaliśmy na wycieczkę do dzielnicy filmowej. Różne atrakcje, wake, pizza. Bardzo ładne oznaczenie kasy.
No.
Kupiłam bilet rodzinny, bo to jest dwójka dorosłych, dwójka dzieci i bilet ulgowy. I zapłaciłam sto osiemdziesiąt trzy złote.
Co?
Mhm.
O kurczę.
Opa, co to jest?
Nie wiem, to miał być chyba ten e, Sparrow.
Kapitan jakiś. A.
Włosy z łańcuchów.
O, y, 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 no kapitan na, na Ameryka i
Wow.
A, to jest chyba jak oni się źle czuli, to wtedy, to wtedy zmieniali się właśnie w takich, yy, w takie postaci.
Jest na Fortnite nawet.
Dosyć pomysłowo, bo to są z reguły łańcuchy, jakieś elementy spawane. Widać, że tutaj coś od skrzyni biegów, śruby. I to faktycznie mimo... I to faktycznie z tego zrobione są bardzo precyzyjne kształty. Więc trzeba przyznać, że ktoś, kto to robił, ma niezłą wyobraźnię. Dzień dobry.
A dlaczego to będzie?
Hmm, co to jest?
Nie wiem.
Aha, samuraj.
Czy ja nie znam tych wszystkich...
No właśnie.
Ale restauracja nieczynna. I zobacz, to jest, y, może to jest tak, w czasie pandemii artyści trafiają na złomowisko do pracy i powstają takie rzeczy.
Może.
Brawo.
No tylko wstrzymajcie oddech, bo trochę pyli. Strasznie. A to jest Rolls Royce. Dokładnie takiego miał przywódca sekty. Nazywał się Osho czy Oko. Dokładnie taki sam model. Dodge Viper.
A to taki śmieszny. A, tak.
O, bardzo fajny samochód, ale zobacz jaki niepraktyczny. Z przodu zobacz jaka długa maska.
No, ale dzieci,
Dwa siedzenia i pick-up.
O! A, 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 a tutaj y, y,
ale dzieci by spokojnie by się tu zmieściły.
Mhm.
y, koła jakie.
Ale dlaczego to wygląda kanapa i szeroka i spokojnie trzy osoby by się zmieściły.
Mhm. Jak coś znał, to nam opowiadaj, bo my nie znamy tych bajek. Nie wiemy, co jest z, z czego.
Taki strażacki.
Nie wiem czego to jest ta.
Można tu wsiąść?
Minnesota.
O, możesz tutaj stanąć na brzegu, ja ci zrobię szkołę strażaków Mario. Ale zobacz, oni, tutaj chyba można wejść.
Mhm.
I nawet ktoś wodę zostawił, żeby zgasić pożar.
Mhm. Dominują tutaj samochody, jest najwięcej samochodów filmowych. I tutaj samochód, który każdy kojarzy, bo jest to samochód z powrotu do przyszłości.
A ty dawaj.
Naprawdę, naprawdę pomysłowo są zrobione te samochody.
I to to przyszłość niby wygodnie.
No. No i mamy coś takiego. No, a to jest samochód, którym jeździł Robocop.
Tu.
No faktycznie, Pogromcy Duchów.
Ghostbusters.
To.
Boże, jakie ciężkie drzwi. Masakra. Ale kiedyś to naprawdę robili te samochody solidne.
Ale faktycznie zobacz, ile tu jest miejsca. Zobacz. I Oliwierka miejsce na jedzenie i na picie.
Matko Boska, ale zobacz ile... Jakie to wszystko masywne. To nie to, nie, nie plastiki tak jak teraz.
O, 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 o nie. Jedziemy, jedziemy, jedziemy.
O, faktycznie to jest dobrze.
Piękne. Piękne.
Chciałbyś taką limuzynę?
A to mi się podoba, kurde.
O kurczę.
Trochę rdza wychodzi na spawach.
Mam wrażenie, jakbym się tu uginał po środku.
Może być.
I mam windy, nie? Taki barek.
No spoko, tylko śmierdzi strasznie.
Śmierdzi jak nie wiem. Biegnie.
Nie nadążam nagrywać tego Oliwiera.
Szybciej za nim biec. Ali.
Oliwier po prostu biegnie od samochodu do samochodu, nawet nie jesteśmy w stanie go dogonić. Bo jest podekscytowany.
Jaki cudny złomek. Złap go za zęby, sprawdź, czy ma zdrowe.
Nie.
Czy ma zdrowe uzębienia.
Jak to wydroje?
No złomek, no to jak ma być? Szczerze mówiąc, nawet jako złomek to wygląda całkiem nieźle.
No nie? Jakie...
A tutaj jest klasyk.
Jeep Jurassic World. Szkoda tylko, że to wszystko tak na dworzu stoi i niszczeje. Bo naprawdę niektóre eksponaty są bardzo ciekawe. O, znaleźliśmy samochód Flintstonów.
Siadaj.
Co to jest?
To jest moje!
Chodź, kopczyniak, zrobimy sobie zdjęcia koło
To jest auto jaskiniowców. Poczekaj, nagram to. Bo faktycznie fajnie zrobione. Dasz radę? Dasz radę nogami odepchnąć?
No jasne, że...
Fajne jest to, że można do wszystkiego wejść, e, można wszystkiego dotknąć. E, w wielu muzeach czy jakichś takich miejscach jest to niemożliwe, a tutaj nikt tego nie zabrania. Z drugiej strony szkoda patrzeć na niektóre eksponaty, gdzie faktycznie samochody mają wartość zabytkową, ale są, ale niszczą się, chociażby to, że stoją na otwartym, na otwartej przestrzeni. Chodźcie, zobaczymy, jak jest w domku Flintstonów.
W domu, o Flintstone'ów.
No trochę grzyb złapał.
Jak ten od ptaszka dzióbek język.
No, schrzanili sprawę. Tutaj niestety to nie jest odwzorowane prawidłowo, bo tutaj jest to tak, a w filmie był puchatek, prawdziwy puchaty samochód, a ten nie jest puchaty, ten jest obity jakąś tylko wykładziną dywanową. To ma polega na współpracy, czy wzajemnie sobie przeszkadzacie?
No zależy.
<laughs>
Na razie się bawimy. Czekaj, tędy trzeba wolić. Dawaj, tu na dół, na dół, na dół.
Wlazłem do takiego kółka jak dla chomików i faktycznie tylko bo obawiam się, że może być problem z zatrzymaniem się, jak się rozpędzę za bardzo.
Symulacja Formuły jeden. Ciekawe tylko, czy to jest symulacja jazdy, czy symulacja wypadku. Ewentualnie after party. Co jeszcze jest ciekawego, Oli? Kot w butach tam jest. Chyba jest już po północy, bo karoca się troszeczkę przetrąciła.
Wszystko zrobione z jakiegoś łańcucha. Widać, że artysta robiący e, wszystkie te postaci filmowe był fanem motoryzacji, bo używanych jest bardzo dużo elementów e, e, właśnie z, z samochodów. Tutaj mamy tarcze hamulcowe, dociski sprzęgła, zębatki, które wyglądają na pochodzące ze skrzyni biegów. Łańcuchy i skrzyni biegów najbardziej dominują, tak? Tutaj charakterystyczne, skośne zęby.
A może bokiem, tak jak ja. Coś cię gryzie czy coś? Nie? Nie chcesz?
No. A to jest szark ze szczęk.
Nie, bokiem weź.
Ojejku.
A czemu on nie ma tutaj zębów właśnie?
No bo jak mu butlę z gazem wsadzili i wybuchła, no to nie ma, no.
A.
Tylko ci stewardess.
Makieta, makieta szkoleniowa dla e, członków załogi.
Krzyśka tutaj, Krzyśka tutaj przyprowadź, on będzie tutaj sobie jeździł i <clears throat> będzie sobie tutaj jeździł i ćwiczył ewakuację.
Air crew. O, Oliwier dostał, zobaczcie go.
Wiecie, jak się nazywa ten helikopter? Mi dwa. O, popsuty całkowicie. Aparatura zabrana. Bardzo ciekawie to wygląda. Ojejku, ile to jest śrub. O, jakie to... To, to nie jest sztywne, to jest bardzo elastyczne. Cała, cała, cała łopata się wygina. No, kamper, ale niestety już z tej odległości czuję jego zapach ze środka. Zgnilizna niestety straszna. Tak więc nie kupujcie kamperów, w których jest zgnilizna.
Ale kurczę, jaki ładny w środku, jaki pojemny.
Tak?
Ma bardzo dużo przestrzeni.
No. Takim samolotem leciliśmy kiedyś właśnie na Helu chyba. On bardzo taki...
To jest dla spadochroniarzy.
Tak?
W parku jest sporo atrakcji dla dzieci. Oliwier pograł w minigolfa, tak? Fajnie było? Jest dużo kijków i piłeczek. Są też szachy, Chińczyk. Tu pewnie jeszcze jest do skakania poducha, ale nieczynna. Dzieci się świetnie bawią na placu zabaw. A my idziemy w drogę powrotną przez park. W tym pomieszczeniu jest park trampolin.
No tak, i podobne, nie?
Mhm.
Bardzo. O, o tu, to też wolne.
Ty masz olej w głowie? Szymon? Jeszcze ciebie sprawdzimy.
Szymek, chodź teraz.
Nie, Mateusz ma trochę więcej.
I jeszcze jeden zakątek muzyczny. Tym razem plastikowe instrumenty. Bo budowniczy. No i Tomek. Poczekaj, zaraz ci zrobię zdjęcie. Sterowanie pociągiem nie jest taką skomplikowaną sprawą. Jest tylko gaz, tak, hamulec, kierownica. Poradziłbyś sobie, co?
No, dwa.
Wracamy tą samą ścieżką. Oliwier i tak jest zachwycony, widząc ponownie te same pojazdy. Okej, wyścigowcu mały. No to jedziesz. <laughs> Fajnie wyglądasz. Oli, spójrz na mnie. Zaraz cię zdejmę.
Powiedz mi, jak ci się podobało w dzielnicy filmowej?
Super mi. Mi się nazywa
Co tam było fajne? Najfajniejszego pojedzie.
Golf mini. Szachy. No szybko było.
Wszystko było fajne?